Wiedziony intuicją Paweł przybył do Warszawy po odbiór lad chłodniczych. W załadunku potężnych urządzeń bierze udział Roman i Ghost, a transport ma umożliwić awaryjnie sprowadzone auto Szymona. Stalowy dopiero dowiedział się o tym biznesie i jest raczej daleki od satysfakcji.
Ty jesteś kierownikiem kasacji. Ty masz ogarniać na placu pracowników. Tu zarządzać, sprzedawać części, a nie jedziesz po tonę złomu. Chłopie, zlituj się.
No dobra, tam wszystko poukładane. Wyskoczyliśmy z Ghost Riderem na chwilę i z Romanem, żeby to ogarnąć. No, myślałem, że e, fajny temat, szybko to za załatwię, co nie?
A dlaczego stanąłeś dzisiaj na moim miejscu?
No, miało szefa nie być, nigdzie nie było gdzie zaparkować i tam zaparkowałem, no.
Jest miejsce moje i proszę mi nie stawać na moim miejscu. I nikt z ludzi nie ma prawa na moim miejscu stawać. Po to porobiliśmy...
Szef się nie denerwuje. Za chwilę załadujemy to na Szymona i wracamy na bazę.
Dobra, na razie.
Pozdrawiam. Dobra, panowie, co to za podśmiechujki?
No co, dostałeś opierdziel?
No dobra, to ja dostałem to moje. Ładujemy to, bo musimy być zaraz na bazie. A jeszcze Stalowy za to podziękuję, bo zobaczy, że to jest porządny kolor.
Już ci podziękował. Idziemy do roboty.
Dobra.
Podziękuję ci.
Bierz ten wózek i dawaj.
Jak dołożysz ten interes jeszcze.
Dawaj, Szymon, podjeżdżaj.
Pawłowi jakoś nie jest do śmiechu. Szymon bez gadania podstawia auto, a pozostała trójka stara się zapanować nad potężną lodówką.
Dobra, dawaj, dawaj. Ghost. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, daj, daj, daj.
Ghost, ty nie umiesz kierować.
Jak nie umiem?
Daj to. Daj, bo ty nie umiesz kierować. No, Do kierowania są, wiesz, kierownicy.
Kierownicy.
Poradziliście sobie z, z tymi lodówkami i to w miarę szybko.
Yy, mieliśmy zabrać i za, tak jak powiedziałem, i zabierzemy, co nie?
Super, że wam się to udało. Yy, pozbyłem się problemu.
Dziękujemy bardzo, polecamy się na przyszłość. Coś tam by pan miał do oddania, to proszę dzwonić.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tomek, jest trochę zanieczyszczeń, ale jak wiesz, ta lada waży około pięćset kilo i plus ten kolor, który tu jest i chłodnica jeszcze ta aluminiowo-miedziana, to myślę, że sześć stówek na jednej mamy do przodu.
No.
No to jak mamy ich pięć, to trzy tysiące chyba nie jest źle, co nie?
No to dobrze. No.
Dobra, dawajcie, panowie, raz, dwa, trzy.
Dobra, uwaga.
Chwytak dźwigu Szymona łapie potężne lady niczym dziecinne zabawki. Chociaż kierowca i operator w jednym ma ogromne doświadczenie, podczas żonglerki półtonowymi urządzeniami wszyscy trzymają kciuki za sukces.
Roman, patrz tam, żeby nikt nie jechał samochodem.
Dawaj, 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 dawaj. Urwie się! Spadnie ci to. Uważaj na samochód.
Dobra, uwaga.
To za słabe, urwie ci się. Ty na latarnię uważaj.
Dobra.
Dobra.
Wiesz co, na moje oko to z dwie i pół tony masz, nie?
Ile tam jest kabla?
Ach, kurde.
Jeszcze silniki, jakieś agregaty te są. Dobra, Szymon,
Dobra.
No.
dzięki, że mi, nam pomogłeś.
To ja spadam. Na razie.
Dobra, dzięki, że nam pomogłeś. Uratowałeś nam dzisiaj sytuację.
Na razie, ho.
Na razie. Dobra, panowie, i my tak samo. Zbieramy się raz, dwa, trzy.
A, już.
Dobra, chłopaki, dziękuję wam, że dzisiaj pomogliście, daliśmy radę. Wsiadajcie do wozu, jedziemy.
Dobra.
Ile Piotrostal zarobi na tej inicjatywie kierownika? Trudno zgadnąć, ale sytuacja faktycznie wygląda obiecująco. Być może po oględzinach fantów nawet sam boss zwróci honor odważnemu i przedsiębiorczemu kierownikowi.